Witajcie smakosze! Bardzo lubię ryby, a zwłaszcza pstrągi, bo to ryby czystych wód. Wiele przepisów na te smaczne ryby znajdziecie na moim kanale. Dzisiaj zrobię pstrągi smażone, marynowane w zalewie octowej. Przygotowałam cztery pstrągi. Te pstrągi umyję, zeskrobię z nich łuskę, posolę, otoczę w mące krupczatce i usmażę na oleju. A na zalewę przygotowałam warzywa: pietruszkę, marchewkę i seler oraz cebulę. Będzie oczywiście potrzebna woda. To wszystko będzie się gotowało z dodatkiem pieprzu ziarnistego, ziela angielskiego i liści laurowych. Na koniec dodam sól do smaku oraz szczyptę soli i oczywiście ocet. Przepis na te pyszne marynowane pstrągi znajdziecie w opisie pod filmikiem. Proszę kliknąć pokaż więcej. Warzywa do zalewy już umyłam, ale teraz muszę je pokroić. Seler gotowy. Marchewkę pokroję w talarki. Pietruszkę także pokroję w plasterki. No i na koniec pokroję jeszcze cebulę. Cebulę pokroję w talarki. Warzywa gotowe, więc można gotować zalewę. Do wody wrzucam warzywa. Dodaję liście laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego i kilka ziaren pieprzu. Dodaję też płaską łyżeczkę soli i szczyptę cukru. Garnek nakrywam i będę gotować tak długo, aż warzywa zmiękną. Minęło piętnaście minut. Sprawdzam, czy warzywa są miękkie. Tak, już można dodać cebulę.
Cebula nie musi się długo gotować, bardzo szybko zmięknie. Teraz można posmakować tę zalewę, czy jest dość słona. Jest mało słona. Słodka jest wystarczająco, bo od warzyw i po dodaniu cukru, więc dodam jeszcze troszkę soli. I teraz wlewam ocet. Wody było półtora litra, więc na tę ilość sto pięćdziesiąt mililitrów octu dziesięcioprocentowego. I teraz wszystko musi się zagotować. Zalewa właśnie zaczyna się gotować, więc teraz wyłączam grzanie i wyniosę ją na dwór, żeby szybko wystygła. Jeszcze tylko posmakuję, czy dość kwaśna. Mm, super. Teraz zabieram się za ryby. Z ryb zeskrobuję łuskę. I to samo po drugiej stronie. Oskrobaną z łusek rybę myję pod zimną wodą i kładę na kratce, aby ociekła z wody. I tak samo przygotuję resztę ryb. No i teraz niech te ryby z wody ociekną. Teraz ryby będę kroić na dzwonka. Ryby osuszyłam jeszcze ręcznikiem papierowym. Odcinam łeb i ogon. I teraz każdy kawałek oprószam solą.
Każdy kawałek otaczam w mące. Nadmiar mąki strzepuję. No i teraz czas na smażenie. Na patelnię wlewam olej. Oleju musi być dość dużo. No i czekam, żeby się rozgrzał. I teraz na rozgrzany olej wkładam porcję ryb. I będę je smażyła po obu stronach na ładny, rumiany kolor. Usmażone z jednej strony ryby przekładam na drugą stronę. I usmażone po obu stronach ryby przekładam teraz do miski. A na patelnię wrzucam kolejną partię. I tak samo będę je smażyć na złoty kolor. W czasie, gdy czyściłam z łusek i smażyłam ryby, zalewa całkowicie wystygła. Teraz można tą zalewą zalać ryby. W tej misce mi się wszystkie ryby nie wmieściły, więc ta zalewa zostaje do pozostałych ryb. Pstrągi marynowane w zalewie octowej najlepsze są po trzech czterech dniach, jak już dobrze przejdą smakiem przypraw i octu. A w tej zalewie mogą stać nawet dwa tygodnie. Pstrągi bardzo apetycznie wyglądają w towarzystwie marynowanych warzyw. Mm, rybka jest delikatna, łatwo odchodzi od ości.
Mm, bardzo smaczna. Pychota. Lubię też te marynowane warzywka, zwłaszcza cebulkę. Świetnie smakują z marynowanym pstrągiem. Polecam więc wszystkim smakoszom zrobienie takich marynowanych pstrągów i wszystkim życzę smacznego!